Będę wymieniał teraz, spuszczał olej i nie mam klucza do tego, dlatego przerobię sobie starego imbusa pod tą właśnie, pod ten koreczek do oleju. Mam tutaj też kompresor klimatyzacji, yy, ale co na to będę ściągał, bo muszę go yy, przeczyścić, ewentualnie zmienić. Pompa L H M stąd ucieka, muszę ją uszczelnić, yy, bo z tego przewodu tutaj cieknie cały czas płyn. I teraz, yy, jeśli na przykład w jakimś, w jakimś sensie auto X M właśnie nie odpala absolutnie, przypuśćmy, kupiliście X M-a, który nie odpala, a chcecie go na lawetę e, wciągnąć, a auto leży, wystarczy tak naprawdę ściągnąć pasek i założyć nawet ten pasek, który ściągnęliście, na pompę przy pomocy, przypuśćmy, wiertarki bądź jakiegoś innego e, narzędzia. E, możecie w bardzo łatwy sposób z, e, poprzez kręcenie właśnie tym kołem wytworzyć ciśnienie, które auto e, podniesie i będziecie mogli jechać na lawetę bez problemu. Takie patenty działają, tak e, ludzie robią i to już nic, żadna nowość jest. My przejdziemy teraz do e, wyciągania skrzyni biegów, która jest e, w X M-ie umieszczona poprzecznie, czyli wzdłuż silnika, cały silnik poprzecznie wstawiony, bo mam tutaj przedni napęd. W przypadku tego silnika jest dość utrudnione, bo ten silnik jest wręcz ogromny i tutaj jest bardzo mało miejsca na wszystko. Dlatego ja sobie usunąłem cały przód, e, usunąłem wszystko, co może być zbędne, żeby jak, naj, jak najbardziej ułatwić sobie to, ten demontaż skrzyni. Mam odkręconą poduchę już tutaj e, od skrzyni biegów i e, silnik już się lekko przechylił. Boję się, żeby mi właśnie nie wypadł, bo go tam podpiąłem pod spodem pasami, ale może to nie wystarczyć, więc jeszcze postaram się go e, podłapać jakoś, żeby mi nie wyleciał do kanału, nie wleciał. A potem wyciągnę skrzynię biegów i zobaczymy, co tak naprawdę się stało z samochodem, czy z skrzynią biegów. Tutaj mamy wyrwany wysprzęglik. Został rozerwany, część tego wysprzęglika znajduje się w skrzyni i będę to starał się zdiagnozować, co poszło tak, nie, tak naprawdę. Przypuszczam, że też mogła spaść łapa bądź pękła. Tutaj mogę tą sobie łapą lekko ruszać, gdyby Ta łapa trzymała to łożysko, to mi się wydaje, że mógł, nie miałbym możliwości ruszania tą łapą, ale mogę się oczywiście mylić. I zobaczymy też, czy tak naprawdę jest winne łożysko oporowe, czy coś innego, coś, coś dosłownie pierdołą w tym samochodzie i poszło, bo może być też tak, że tam ktoś coś kiedyś robił, więc może coś znajdziemy ciekawego. Co do silnika, przy silniku za wiele do roboty nie mam. Muszę wymienić przede wszystkim, przede wszystkim, ale to pokażę Wam. Tutaj są cztery wtryski, wtryski, gdzie mam już kupione podkładki pod nie, bo z nich po prostu leje się olej napędowy. Dwa, że tutaj mamy bardzo mokre, tutaj już wyschło, bo paliwo się cofnęło, ale cały czas paliwo się cofało w X M-ie i po takim wieczornym postoju auto odpaliło, pracowało normalnie, ale kiedy tylko chciałem ruszyć, za chwilę gasło i musiałem tą pompką pompować paliwo z powrotem do układu paliwowego. Więc przypuszczam, że na filtrze właśnie, jestem pewien, że na filtrze jest nieszczelność i przez to paliwo się cofa z powrotem do zbiornika i przez to też jest problem z odpalaniem tego samochodu. Tak mi się wydaje. Dlatego też, kiedy miałem zapewne, może pamiętacie, może nie, to było już dawno temu, kiedy kręciłem, zaczynałem też kręcić te vlogi, to pokazałem właśnie, że X M ma problem z odpalaniem i wiele osób stwierdziło, że mogą być uszkodzone wtryski Iwasy, przez co samochód ma taki trudny rozruch. I to, yy, i to jest, yy, mi się wydaje, yy, zła diagnoza, bo tutaj yy, auto pali dość mało, nie jest paliwożerne, yy, nie kopci, więc wydaje mi się, że wtryski nie leją. Wymieniłem stacje żarowe, problem oczywiście nierozwiązany, dalej auto ciężko paliło i dopiero wtedy, kiedy auto zaczęło mi gasnąć po ruszeniu, to e, doszedłem do wniosku, że prawdopodobnie nie dostaje się paliwa i cały układ się zapowietrza, przez co auto właśnie może mieć ten cięższy rozruch e, e, o poranku. Postaram się to zrobić, uszczelnić i będziemy jeździć i ten silniczek, wydaje mi się, że jeszcze posłuży. Ja go nie katuję, nie sprawdzam jego możliwości. Rozpędziłem się tylko raz tym samochodem do stu chyba osiemdziesięciu, stu dziewięćdziesięciu może i to była jedyna taka duża prędkość.
Ten silnik ma wadę, jest nią głowica, jest nią układ chłodzenia, ten zbiorniczek. Tutaj w tym miejscu uchodzi też ciśnienie z tego układu i raz miałem bardzo poważny problem, bo auto zaczęło mi się też bardzo szybko grzać, nawet przy jeździe w zimę pod górę auto łapało dość dużą temperaturę i tutaj po prostu no, uciekało, uciekał płyn, uciekało całe ciśnienie. Kiedy uszczelniłem ten czujnik poziomu płynu i dałem nowy korek, to problem znikł, auto miało znowu dobre chłodzenie. Kupiłem nowe chłodnice, nowa pompa wody, jest nowy rozrząd, także te największe bolączki także z napinaczem paska mamy ze sobą. I mam też problem z pompą L H M. No i dobra. Mamy problem z pompą L H M. W pierwszej pompie, e, która była tutaj seryjnie, e, poszedł o-ring. W sumie tam o-ringu nie ma, nie było. E, z jakiegoś powodu lało się stąd L H M i to bardzo się lało. E, cała komora była zajechana od L H M-em, alternator, wszystko było zalane. Kupiłem nową pompę, no, używaną pompę, powiem tak od razu. I problem już, że tak powiem, jest mniejszy, ale dalej z tego przewodu cieknie. I wydaje mi się, że ten przewód jest już na tyle uszkodzony, że nie ma takiego, yy, nie da go się po prostu przykręcić, bo też można zobaczyć, że ten przewód już swoje przeżył. Dlatego będę starał się ten przewód wymienić. I tą pompę też oddam do e, regeneracji, żeby ją zregenerować. To nie, bo to jest od innego X M-a i tutaj troszkę inaczej działa hamulec. Tego mam rozebraną pompę, albo nawet może ją postaram zrobić sobie ją sam, zobaczymy, może mi się uda. I zamontuję z powrotem pompę, ten przewód też wymienię. E, przy okazji, jak już e, robię też e, tutaj e, skrzynię, to też zajmę się przewodami, które są tam, żeby je wszystkie pouszczelniać, żeby już nie było żadnych wycieków, żebym nie musiał do tego wracać i już tam grzebać e, nigdy więcej. Mam nadzieję, że przez dłuższy czas nie będę musiał tego robić. No i też potem pokażę Wam miejsca, gdzie są korozje, gdzie trzeba to zrobić, więc troszkę też pracy tu jest, ale mi się wydaje, że spokojnie skończę e,